Wszystko zaczęło się od dziwnego stukania w ścianę. Myślałem, że to sąsiad coś remontuje, ale było już po północy. Stukanie było rytmiczne. Trzy krótkie uderzenia, potem przerwa. Zawsze w tym samym miejscu. Za regałem z książkami. Pomyślałem, może rury, może zwierzę, ale kiedy przyłożyłem ucho do ściany, usłyszałem coś jeszcze. Szept. Nie rozumiałem słów, ale głos był bardzo blisko. Jakby ktoś stał po drugiej stronie. Tyle, że tam nie ma drugiego pokoju. Tam jest pusta przestrzeń. Ściana zewnętrzna. Blok stoi sam. Następnej nocy usłyszałem to znowu. Tym razem nie tylko stukanie, ale też drapanie. I znowu ten sam szept, tylko że teraz wypowiedział moje imię. Dokładnie. Cicho, szeptem. Patryk, zamarłem. Nie spałem już tej nocy. Postanowiłem nagrać dźwięk. Ustawiłem telefon obok regału i wyszedłem na godzinę. Gdy wróciłem, odsłuchałem nagranie. Przez pierwsze minuty nic się nie działo, a potem cichy śmiech, dziecięcy, ale zniekształcony. I znowu: Patryk, otwórz drzwi, chcę wejść. Nie otwierałem, ale nad ranem znalazłem na podłodze coś, czego wcześniej nie było. Stary, zardzewiały klucz. Leżał dokładnie tam, gdzie wcześniej stał regał. Tylko że ja nigdy go nie przesuwałem. Kiedy pokazałem to znajomemu, ten zrobił się blady i powiedział tylko jedno: wyrzuć go. Natychmiast zignorowałem to. Położyłem klucz na półce i zapomniałem, ale od tamtej pory czasami budzę się z uczuciem, że ktoś stoi obok mojego łóżka. Nigdy nikogo nie widzę, ale w telefonie, w galerii, co kilka dni pojawia się nowe zdjęcie. Zrobione o 3:00 nad ranem, z mojego pokoju, z mojej perspektywy. Jakby ktoś trzymał mój telefon, kiedy spałem.